Mogę się doczekać żelki malinowej, która wygląda po prostu jak malina i podejrzewam, że ona będzie miała tyle smaku, co ta tartaletka z pomidorami. To naprawdę jest żelka. Widzicie to?
Mhm.
Pokładam w niej wielkie nadzieje, szczerze, musi być przepyszna. Wygląda zajebiście.
<laughs>
Ojej. Nie wiem, co powiedzieć. Tak kwaśna, ale też tak słodka, tak malinowa. Ja myślałem, że to będzie w ogóle malina trochę, że to jest kawałek maliny, że to jest malina, tylko że wiesz, pokryta jakimś żelkowym czymś, a to jest po prostu żelka, tam w środku nie ma maliny.
No tak, się spodziewałem.
Okej, ja nie.
<laughs>
Żadna malina nie jest tak malinowa jak ta żelka malinowa po prostu, chłopaki.
Okej.
Jeśli mogę wam to jakkolwiek wytłumaczyć, ale chyba nie mogę. Świetna, świetna.
Lubisz sałateczkę.
Seler. Bardzo lubię sałatkę z selera, więc cieszy mnie to, że on tu jest. Jest tutaj seler, gruszka, zapiekany krem waniliowy i coś tam jeszcze.
Wszystko w tartaletce.
Boże, coś mi to przypomina, tylko nie wiem co. Boże, wiem co. Naleśnik z serem, taki zajebisty w trójkącie. Przesmażony na grubo na maśle i ten sam element, ten spalenizna ta. Sam ten chrupiący brzeżek naleśnika. Maślany, taki lekko serowy, bo ten farsz tam jakby, wiesz. I waniliowy też, bo wanilii się dodaje do idealnego ciasta na naleśniki, przynajmniej według mnie.
Wyleciał, no.
I ta tartaletka smakuje jak właśnie tylko to przypalone coś.
I kwintesencja tego naleśniczka.
Czyli <laughs> to, co jest najlepsze w takim naleśniku, jest tutaj go dużo, bo jest w całej tartaletce. Selera nie czuję i będę szczery. Gruszkowa spalenizna z naleśników maślanych. Tak to bym opisał i tak bym to nazwał.